It's true, I crave you. Let's just stop and think before I lose faith.
Witamy w kolejnym odcinku z serii Minecraft Pogrywanie Przyjaciół. Dzisiaj ze mną Paweł, Seba zamiast Kamila.
Sawer zero zero.
Tak, i Seba zamiast Kamila.
Cześć!
No, tak jak mówi, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, utniemy kawałek, kiedy budujemy dom i tak on właśnie wygląda.
No, myślę, że bardzo ładny. A, a jak ty, Seba?
Co?
Tutaj, tutaj będzie jeszcze zasadzone jeszcze zboże, trzcina.
I zwierzątka, może.
No, góra tak wygląda. Tutaj skrzynie, tak są tutaj kloce, różne itemki, posiłek, różne i narzędzia.
No jestem głodny.
To sobie wezmę to, o, do kloców damy ziemię.
No. Dobra.
Yy, to...
I w, i w przerw, i kiedy my budu-, budowaliśmy dom, to otoczyli nas Enderman.
Przepraszamy, ale pomyliłem przyciski i wyłączyłem na chwilę nagrywanie.
Teraz?
No już już się nagrywa.
Aha, dobra.
To co w tym odcinku robimy, Maciek?
Myślę, że jakoś spróbujemy ozdobić tutaj nasz plac jeszcze.
No.
I wybierzemy się, wybierzemy się po, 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 po tą, po, po, po kakao.
To mam pomysł.
I sobie. <laughs>
Po co?
Kakao.
Luk.
Po kakao.
Kakao.
Je, moje drzewo urosło! Ui, moje, moje drzewo urosło!
To było moje drzewo.
Jest! Zostaw te moje drzewo! Specjalnie je, je tak zrobiłem.
Ale to ja je zrobiłem, Paweł.
Haha, moje... Moje... Ale, ale jak to fajnie wygląda! Jak to fajnie wygląda.
Ale te po lewej to nie za bardzo, bo...
No, a, no bo te, no bo te, te po prawej to moje.
Paweł, obydwa ja zasadziłem. Tu jest twoje, patrz.
A...
Paweł, tu jest te twoje.
Nie. Nie, ja je tutaj zrobiłem. Ja tu posadziłem tutaj.
Nie, bo ja je teraz posadziłem.
Aha, aha, a nie, tu jest moje. A czemu moje nie chce rosnąć? A, ju, a już, ju, już rosło. Ale fajnie.
Mączka kostna. Dobra. Mm. Dobrze, to roz... niech sobie każdy... Ja każdemu zrobię siekierkę żelazową.
O, ma, Maciek, skoro jak idziemy po kakao, to dzisiaj pierwszy raz pójdziemy do dżungli.
Tak.
A widziałem, widziałeś tą, tą dżunglę za horyzontem?
Mhm. Ja chciałem zrobić... Y...
Uch.
To.
Maciek, zróbmy...
Idziemy już.
Maciek, ja zrobię nożyczki, okej?
Po co ci?
Okej, okej.
Ej, właśnie zrobimy jak- jakąś hodowlę?
No bo idziemy...
Co?
Ja robię nożyczki.
Czy jakąś hodowlę będziemy robić?
Będziemy, ale jak na razie nie teraz, wiesz, bo dzisiaj mamy już zaplanowane, wybieramy się do dżungli.
No.
Każdy ma siekierę, wychodzimy z domu.
O, gravel.
Chwila, chwila już, tylko, zna... tylko szukam z narzędziami. O, tu jest. Dobra. Biorę sobie... Idę robić... I zrobię sobie um, siekierę, ponieważ nie ma.
Ale my już mamy siekierę, ja już wszystkim skraftowałem.
Aha.
E, Maciej?
Czekaj, ja wezmę, ja wezmę sobie pochodnie.
Gdzie ty jesteś, Seba? E, tu masz siekierę, siekierę tu rzuciłem.
Ja? Nie wiem.
Tylko...
No chodź, chodź do tej dżungli.
Chwila, wezmę jeszcze itemy, żebyśmy się znaleźli. Wezmę sobie ziem, ziemię. I to wszystko. Chwila. E, mam miecz, nożyce, siekiera, pochodnia i dirt.
Dobra, dobra.
Chyba wystarczy.
A!
Ej, Seba, wiesz, że nie, wiesz, że ty nie masz mózgu?
Czego nie mam?
Mózgu.
Ja?
No.
Mózgu?
No, bo weszłem do ciebie i tam nic nie było. Widzicie?
Aha.
<laughs>
Spoko. Czekaj, ja sprawdzę, czy ty masz.
Dobra, idziemy.
Tam, tam to chyba było, jeżeli się nie mylę. Ale nie jestem pełny. Pewny.
Ej,
Ile tu jest tych róż?
ej, ej, um, a wzięliście mięso?
Ja mam pięć.
O, to dobra, to idziemy. Jesteście już obok...
Ja mam dwa.
E, jesteście już w dżungli. A, wy, wy jesteście, ja już do was idę.
O, już
Nie pomogę.
Mogę wziąć jeszcze pochodnie, ale dobra.
tutaj jest.
No, kakao już widzę.
To zbieraj.
A co można zrobić z kakała, bo zapomniałem.
No ciasteczka, nie? I, i to od razu się tutaj się sadzić i palić owoce.
O. No, ciasteczka będziemy jeść po mięsu. Po mięsku.
Na podwieczorek.
No. O, ale ma straszne lagi, chwila.
No ja też, bo się mapa regeneruje.
Okej, ju, już dobrze. Nie, nie. Okej. Jak ma straszne lagi.
O, to jeszcze raz.
Dobra, ścinamy drzewa.
Czekajcie, bo mam straszne la lagi. Chwila, nie, nie. O nie, już jest dobrze. O, już jest dobrze. Gdzie wy jesteście?
Ja koło Maćka.
Wszyscy się chyba rozdzielili. E.
Chyba.
Znaczy nie, jestem niedaleko ciebie.
Kurde, na serio laguje mi się.
Chwila, bo właśnie słyszę muchę. <laughs> Dobra.
Już mam osiemnaście ziaren.
Okej. Ej, ej, czekajcie, bo mi się strasznie laguje Minecraft. Dwie kreski mam. O, trzy, trzy kreski. Dobra, mam trzy kreski.
Dobra, ja lecę na szczyt drzewa, żeby je ściąć.
Okej.
Dobra, ja będę kakao.
Okej, ja mam, ja mam dwadzieścia sześć drzewa, myślę, że starczy. Tylko teraz nie wiem, czy dobrze idę, bo...
O!
Ale zdaje mi się, że tak.
O.
Że mój instynkt mnie teraz nie zabił.
No, już koniec, już koniec lagów.
A!
Tak.
Nie!
Mogę... Co znalazłaś?
Uratowała Eliana.
Ale mi się teraz lagło. Kurde, totalnie nie wiem, ile nagrywam znowu.
O kurde, jakie lagi. Maciek, ściemnia się.
Mhm.
Maciek, ściemnia się.
Ja już wracam, ja już wracam do domu.
Ja też.
A ja nie wiem, gdzie jest dom.
Maciek, ale dopiero... No. A ja wiem. Szkoda, że nie można się tepać. Ach. Maciek, czekaj, ja już do ciebie idę. Wi- Widzę cię, Maciek.
A ja widzę. Wiesz?
Pająki już się spawnują?
No chyba.
Przynajmniej jak na razie jeszcze nic nie widzę. Żadnego mopka.
Ja postawiłem pochodnie. Nie wiem czemu. Och, nasz domek.
No to ja tu będę stał aż...
O fuck, dziura.
No myślę, że...
Ząb... I, i, już się zespawnił zombie.
Myślę...
Ej, idźcie spać!
Dobra.
Czekajcie, bo Xboxa tutaj załączyłem.
Creeper! Ej, Creeper jest za...
Nie złość, nie złość się, a! Ja muszę
Creeper jest za murem, Maciek! Może wybuchnąć. Mówiłem?
Dobra. No to kończymy odcinek. Spotkamy się za niedługo. Cześć!
No, cześć!
Narka.